Zbigniew Kapucynek przedstawia.
Umiłowani w Panu siostry i bracia, modlę się za was wątpiących, na których duszę czyha ogień piekielny, choć wy w swej młodzieńczej zuchwałości śmiecie powiadać, że piekła nie ma, że to, co was pali, gryzie i swędzi, to niby tylko wewnętrzne niepokoje, złe wybory życiowe, albo, jak mawiają dzisiejsze dzieci Pinteresta, projekcje własnej psyche. Otóż nie, moi drodzy. Wiedzcie, że coś się dzieje, bo gdyby piekła nie było, to skąd brałby się gender, który chodzi nocą po wioskach i sypie ludziom do zupki chińskiej tęczowy pył? Skąd wzięłaby się aborcja farmakologiczna, co to niby pigułka, a naprawdę to zasadzka szatana w tabletkach? A weganizm? Czyż nie jest to nic innego jak diabelski plan osłabienia człowieka przez odebranie mu tradycyjnego, bogobojnego salcesonu, jedynego skutecznego narzędzia egzorcystycznego proponowanego przez szykanowanego przez bezbożnych komunistów ojca Michała? I pytacie mnie, Kapucynku, a Harry Potter? A ja wam mówię, Harry Potter jest jak Belzebub na hulajnodze elektrycznej. Niby bajeczka, niby magia, niby miły chłopiec z blizną, a potem nagle dziecko dorośnie i już nie wie, czym różni się msza trydencka od zlotu czarownic. A to wszystko to tylko preludium. Bo kiedy wiosną we wsi zabrakło wody święconej, krowy przestały dawać mleko, a u pana Waldka na podwórku pojawił się labubu, to kto był winien? No kto? Piekło, moi drodzy. Piekło, co niby nie istnieje, ale jakimś cudem lupą wypala otwory w duszy, tak, że potem przez te dziury wlatują demony wielkości kotleta schabowego. I wy wciąż chcecie mówić, że to wszystko człowiek sam sobie stwarza. Że jedyne piekło to to, które gotuje się w naszym wnętrzu. W dawnych czasach pewien zacny pleban podzielił się ze mną taką oto myślą. Piekło jest jak kolejka w mięsnym. Nikt go nie widział, nikt nie wie, kto tam stoi i czy w ogóle coś dowiozą. Ale strach jest prawdziwy. A jak nie uwierzysz, to dostaniesz z ambony taką reprymendę, że ci uszy zwiędną. A potem i tak przyjdziesz po rozgrzeszenie, bo lepiej dmuchać na zimne, niż smażyć się na gorącym. A ja, jako wasz skromny kapucynek, mówię, Gdyby piekło było tylko w waszych głowach, to by nam się tu w Polsce wszystko dawno przewróciło. Kapliczki, procesje, kult Jana Pawła drugiego, a nawet mój ulubiony baner z hasłem Maryjo, chroń nas przed tęczowym dymem z zachodu. A przecież stoją, trzymają się, kwitną jak paprotka w zakrystii. To znak, że siły ciemności istnieją naprawdę, bo inaczej nie byłoby czego zwalczać. Dlatego nie dajcie się zwieść pokusie samozbawienia. Nie słuchajcie tych, co mówią, że człowiek kształtuje swój los. Bo jak człowiek zacznie za dużo myśleć, to potem kończy jako liberał, sceptyk albo o zgrozo zaczyna czytać rzeczy bez imprimatur. A ja? Ja się za was modlę, bo ktoś musi. Ktoś musi trzymać straż, kiedy wybuszujecie po internecie i zadajecie pytania, od których nawet święty Antoni przewraca się w relikwiarzu. Tak więc mówię, piekło istnieje. A nawet jeśli nie, to i tak lepiej żyć tak, jakby było. Bo inaczej obudzicie się pewnego ranka w świecie, gdzie ludzie są wolni, myślą samodzielnie i nikogo nie straszy się diabłem w kiełbasie. A na to, umiłowani, Polska nie jest gotowa.
Kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya, kumbaya, my Lord, kumbaya.